Ostatecznym terminem, kiedy ta kwota wolna od podatku sześćdziesiąt tysięcy wejdzie w życie, będzie pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. My to obiecaliśmy i my to zrealizujemy.
No.
Czy dzisiaj, panie pośle, już pan powie, obiecaliśmy i nie zrealizujemy?
Powiem tak, znaczy, na, znaczy kwota wolna od podatku jest cały czas na stole. Na pewno nie w tym wymiarze od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Natomiast no powiem bardzo szczerze, znaczy, bo okej, znaczy ja uważam, że to, co obiecane, musi być dowożone, nawet jeżeli to ma być jakby odsunięte w czasie.
No tu była pięć, miała być, sześć też nie?
Natomiast chcę bardzo wyraźnie powiedzieć, nie ma sprawy ważniejszej niż kwestie bezpieczeństwa, niż kwestie inwestowania w nasz potencjał obronny, potencjał odstraszania.
A tu już to była wojna, jak panie pośle, jak, jak to obiecywaliście.
Tak, ale, ale sytuacja, <laughs> przepraszam, sytuacja jest bardzo, bardzo dynamiczna.